Dzień dobry, Jacek Kielin, Strefa Dobrych Emocji. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka słów o superwizji. Słowo superwizja wywołuje lęk. Nie wiem, czy bardzo powszechnie, ale generalnie często. Może dzisiaj wywołuje mniej lęku niż dwadzieścia kilka lat temu, kiedy ja się zetknąłem z superwizją i nie wiem, wprowadzałem w placówce, w której byłem dyrektorem, ale nadal, nadal to słowo wywołuje lęk. Wszyscy boimy się oceny. Wszyscy boimy się oceny. Myślę, że o tyle jest to uprawnione myślenie, czy ten lęk ma swoje naturalne podłoże, no, że w ogóle jesteśmy w wielu miejscach oceniani, ale też jak ja się zetknąłem po raz pierwszy z superwizorami, bo było to w placówce behawioralnej, zobaczyłem pierwszego superwizora, kogoś takiego, kto był superwizorem, to on był traktowany jako taki trochę nadzorca, kontroler pracy nauczycieli, terapeutów i miał na przykład władzę wpisania w program dziecka jakiejś zmiany i nauczyciel musiał się tego trzymać, musiał się podporządkować decyzji swojego superwizora. Nie wiem, czy terapeuci behawioralni nadal w ten sposób funkcjonują. Wiem, różnie jest. Wiem, że jest różnie. I ta superwizja ma różne oblicza. Ja akurat jestem z tych, którzy uważają, że superwizor nie powinien zdejmować odpowiedzialności za decyzje terapeutyczne, jakie podejmuje nauczyciel terapeuta. Jest tylko takim pomagierem, rodzajem wsparcia. Pełni rolę usługową w stosunku do nauczyciela, do terapeuty. Jest na jego usługach. I te jego rady, jego sugestie, jego pomysły, czy są dobre, czy niedobre, to decyduje nauczyciel. Tak jakby ja widzę to odwrotnie. To nauczyciel decyduje o tym, czy te mądrości, które ewentualnie, czy sposób pracy superwizora mu odpowiadają, czy nie, i może to przyjąć albo odrzucić. A nie superwizor decyduje o tym, jak ma pracować nauczyciel.
Dla mnie osobą, która najbardziej chyba wpłynęła na to, żeby zrozumieć, czym jest superwizja, była dosyć znana w Polsce, także znana w Polsce terapeutka i nauczycielka z Wielkiej Brytanii, Jill Briley. Ona na przykład jest znana w Polsce z AAC i no nie wiem, w Warszawie w szkole na Białobrzeskiej, o ile dobrze pamiętam, wprowadzała bardzo wiele lat temu <clears throat> system Blissa. O tym możemy się dowiedzieć z filmu Chce się żyć. Tam ten główny bohater jest uczony znaków Blissa przez nauczycielkę. O ile dobrze kojarzę, to właśnie ze szkoły na Białobrzeskiej. Kiedyś dyrektor znajomej szkoły właśnie zadzwonił: Jacek, jest u mnie taka taka osoba cały tydzień, a może byś chciał wziąć na jeden dzień do siebie, do swojej placówki? Mówię, dobra, daj. I ja powiem tak, ja po 15 minutach się zorientowałem, że mam do czynienia z absolutnie osobą na bardzo merytorycznie, ale też, nie wiem, etycznie wysokim poziomie i to było dla mnie absolutne zjawisko. Aczkolwiek Jill Briley bardzo dużo umiała, bardzo dużo rozumiała, bardzo dużo wiedziała, to nigdy nie widziałem jej, jak zadziera nosa, jak uważa się za kogoś mądrzejszego niż terapeuta, niż nauczyciel. Miała do nas bardzo dużo szacunku, życzliwości i te jej zwroty, których nam udzielała, później weszły w taki kanon, który później myśmy mieli w naszej placówce, bo Jill miała, tak jak do nas się przynajmniej zwracała, to mówiła, co jej się podobało, co z jej perspektywy dla niej byłoby trudne i ewentualnie, no tak, jeżeli miałabym coś radzić, to może to, może to, może to. Czyli nie występowała z pozycji wszechwiedzącego autorytetu, tylko z pozycji takiego doradcy, spojrzenia z boku, jak to ona mówiła. Ktoś musi na ciebie spojrzeć z boku. Niekoniecznie znaczy, że jest mądrzejszy. Tylko już sama perspektywa patrzenia na pracę terapeuty z boku jest czymś wartościowym i potrzebnym. Jak ktoś patrzy z boku, może zobaczy coś inaczej, może ci coś podpowie, może ci coś doradzi, może to cię czegoś nauczy. Może nie, może tak. Ja nie lubię takiego pomysłu, że terapeutę, nauczyciela trzeba programować. To znaczy, że ja mu powiem, co ma robić i on z taką dużą <laughs> energią zrealizuje moje pomysły. To jest tacy nauczyciele prymusi, którzy oczekują, że ktoś im powie, jak mają pracować, oni to zrobią tak, jak to ma być, jak sobie wyobraża, nie wiem, superwizor albo dyrektor, albo ktoś. Ja akurat uważam, że lepiej jest, kiedy nauczyciel jest absolutnie samodzielny, autonomiczny i podejmuje decyzje i sam decyduje, co jest dobrze, co jest niedobrze. Nie pyta się nikogo, czy to dobrze, czy niedobrze. Ewentualnie słucha, co się mu mówi, ale ostatecznie to on decyduje. Superwizja to nie kontrola, superwizja to nie ocena, superwizja to nie audyt, tak? Superwizor jest przynajmniej w takiej perspektywie, którą ja prezentuję, czy w takim rozumieniu, jak ja prezentuję, jest tylko tym, który odpowie na pytania albo potrzeby, które są tego nauczyciela, czy tej osoby, która zwraca się z prośbą o taką superwizję. Można oczywiście pytać się o wszystko, to znaczy można się zapytać, co w ogóle superwizor myśli albo i widzi, ale co o tym sądzisz, nie? Można też, tu ostatnia koleżanka mi powiedziała, no można po prostu z superwizorem sobie pomilczeć. Jeżeli jest taka potrzeba pobyć sobie z kimś. Ja mam też takie doświadczenie, znam takie osoby, które w wielu różnych sytuacjach terapeutycznych biorą za słuchawkę i dzwonią do swojego superwizora pogadać chociażby. Teraz można się spotkać na Zoomie, nawet na odległość. Nie ma potrzeby się jechać. No. Więc ten superwizor może być na takie zawołanie osoby, która potrzebuje takiego rozmówcy o tym, co robi, o tym, nad czym pracuje, czy nad czym się zastanawia, co go gnębi, co go niepokoi, co daje mu do myślenia. Zachęcam do superwizji. Superwizja jest świetnym sposobem rozwoju osobistego, dlatego że ta nauka, czy to wsparcie też psychiczne, bo superwizor nie zawsze ma rady, ale może po prostu tej osobie, którą wspiera, potowarzyszyć jakoś i tym sposobem wesprzeć ją. Ale to jest doskonały sposób na uczenie się, bo jesteśmy zawsze w tym miejscu, które określa superwizowany, tak? To on ostatecznie decyduje o tym, jak przebiega ta superwizja i czego ona dotyczy.
No i w zasadzie tyle. Ja bardzo lubię takie superwizje, kiedy życzeniem czy prośbą do mnie kierowaną jest prośba, proszę mi powiedzieć, co ja dobrze robię. Zachęcam do dawania takiej prośby. Ja nie wiem, czy ja oczywiście jakby z pozycji absolutnego autorytetu nie wiem, co jest dobre, co niedobre. Powiem, co mi się podoba, tak, to jest bezpieczniejsza formuła. Powiem, co mi się podoba z mojej perspektywy i może to być bardzo wspierające. I moim zdaniem to wystarczy, często wystarczy, albo bardzo to jest ważna rzecz, żebyśmy my słyszeli o sobie dobre rzeczy. I ewentualnie, jeżeli jest taka jakaś prośba, czy potrzeba pogadania o jakimś problemie, to bardzo proszę. Zachęcam do superwizji. Jest taka możliwość, że ja i moje koleżanki jeździmy do państwa. Czy teraz trochę też na Zoomie się działo takich superwizji, ale lepiej jest jednak przyjechać. Ja pracuję, czy pracujemy z wykorzystaniem filmu. Potrzeba tak do 10 minut, nie dłużej. Wybrać sobie film. Może być na początku absolutnie film taki najlepszy, gdzie Państwo macie takie poczucie, że to jest wasza najlepsza wersja i to jest bardzo zdrowe, dobre. Moi nauczyciele też na początku nagrywali siebie właśnie 10 razy się przymierzali do nagrania filmu i wybierali ten najlepszy kawałek i to jest bardzo w porządku. Bo tak naprawdę dużo ważniejsze jest zwracanie uwagi na to, co dobre i to jest figura jakaś, niż na to, co niedobre, co nam nie wychodzi. To jest mało ważne. Rozmawianie o tym, co nam nie wychodzi, jest mało ważne. Jakby myślenie, przyglądanie się temu, co jest fajne, co idzie, co wychodzi, co działa i tu skierowanie swojej uwagi jest dużo bardziej konstruktywne, więc jakby staram się tak pracować i tak wspierać te osoby, które mnie proszą o takie wsparcie. Mam nadzieję, że te superwizje nie będą jakoś trudne. Ja też rozumiem na przykład tą sytuację, że samemu na filmie się obejrzeć bez nikogo już jest trudne. Też tak mam. Ale powiem tak, że miło mi jest bardzo i jest to dla mnie ważne, że doświadczenie, że w te miejsca, w które jeździłem, a już było ich trochę, byli chętni, nie tacy chętni, że wypychani, czasem to się zdarza, jak jadę pierwszy raz, czy jakoś początki są, że tam ktoś jest wypychany, presja środowiskowa albo dyrekcji, że ktoś musi, a później się zgłaszają ludzie drugi raz, trzeci raz, bo chcą i nie ma żadnej presji. To znaczy, że myślę sobie, że fajnie, nie? Ja bym tak chciał, żeby superwizja nie była wymuszana, tylko była jakby autentycznie potrzebna i była takim doświadczeniem dla nauczyciela budującym i ważnym i on sam chciał to robić. Jest oczywiście, czy może być taki wymóg, że superwizja jest obowiązkowa w wielu krajach na świecie, na przykład w takiej Wielkiej Brytanii jest obowiązkowa. To znaczy niepoddawanie się superwizji oznacza jakby niezdolność do wykonywania prawidłowo tego zawodu, pomagania dzieciom, że my jakoś musimy pozwolić komuś patrzeć nam na ręce. W Polsce ta superwizja jest trudniejsza, no już tak mówiłem właśnie, bo w nas jest taka silna presja na ocenianie i takie myślenie, że jak komuś wykażę, jak źle pracuje, to mu to pomoże pracować dobrze, co jest oczywiście nieprawdą. No i tyle. Zachęcam, polecam też swoje usługi, ale moich koleżanek usługi. Jeżeli Państwo chcecie doskonalić swój warsztat pracy, jeżeli chcecie rozwiązywać jakieś problemy, najczęściej jestem proszony o pracę czy wsparcie w zakresie zachowań trudnych. Już mam trochę doświadczenia w tych kwestiach. Miałem jakieś doświadczenie z bardzo trudnymi zachowaniami. To zapraszam do korzystania z superwizji. Oferta superwizyjna jest na mojej stronie. Kto chce, może sobie zajrzeć. Dziękuję bardzo.